Cześć! Jesteś na COOL TV i w dzisiejszym odcinku przedstawiam Ci kilka chytrych zagadek, które większość nie potrafi rozwiązać za pierwszym razem. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz skorzystać z pauzy, jeśli będzie Ci za mało wyznaczonego czasu. Nie zapomnij napisać w komentarzu, ile zagadek udało Ci się rozstrzygnąć. Numer 1. Jak najlepiej stracić na wadze? Kupić wagę drogo i sprzedać tanio. Daj łapkę w górę, jeśli udało Ci się rozwiązać tę zagadkę za pierwszym razem i przechodźmy do następnych zadań. Numer 2. Wczesnym rankiem Oliwia ma ważne spotkanie biznesowe, ale ona przespała i teraz musi bardzo szybko się zebrać. Problem w tym, że żarówka w pokoju się spaliła i dziewczyna nic nie widzi w ciemności. Oliwia na pewno wie, że ma w szafie 14 białych i 7 czarnych skarpetek. Ile skarpetek musi wziąć, żeby wśród nich były dwie tego samego koloru? Rozwiązanie tej zagadki jest prostsze niż można wyobrazić. Tak w rzeczy samej nie jest ważne, ile skarpetek ma w szafie Oliwia. Ważne to, że są one tylko w dwóch kolorach, białym i czarnym. Dlatego jeśli dziewczyna weźmie z szafy dowolne 3 skarpetki, dwie z nich 100% będą tego samego koloru. Numer 3. Masz urodzinową imprezę, na którą przyszli 7 twoich najlepszych przyjaciół. Jeden z nich jako prezent przyniósł piękny, wielki urodzinowy tort. Chcesz poczęstować tortem wszystkich zaproszonych gości i siebie też. Ale masz pewien problem. Musisz pokroić ciasto na 8 takich samych kawałków, nie używając linijki. Oprócz tego możesz zrobić tylko 3 nacięcia. W jaki sposób pokroić tort tak, aby każdy z gości otrzymał taki sam kawałek? Na twojej urodzinowej imprezie znajduje się 7 przyjaciół i ty. Żeby pokroić tort na takie same 8 kawałków, zrobiwszy tylko 3 nacięcia, najpierw trzeba zrobić nacięcie wzdłuż tortu, a następnie 2 cięcia na powierzchni. W ten sposób otrzymasz 8 takich samych kawałków. Numer 4.
Krzyś ma takie same pudełko czekoladek jak i Marcin. W każdym pudełku leży 15 czekoladek. Krzyś zjadł kilka czekoladek ze swojego pudełka. Marcin ze swego zjadł tyle, ile pozostawało w pudełku Krzysia. Uwaga, pytanie. Ile czekoladek zostało u dwóch chłopców? Odpowiedź poprawna 15. Ile czekoladek nie zjadłby Krzyś, jeśli Marcin zje tyle, ile zostało u Krzysia? W każdym razie u dwóch chłopców razem pozostanie całe pudełko w 15 czekoladek. Numer 5. Czas na wypoczynek dla logiki i chwila pracy dla Ciebie. Uważnie spójrz na te obrazki i powiedz, co tu nie pasuje. Numer 6. Zagadka detektywistyczna. W supermarkecie za pół roku ktoś z klientów popełnił 3 kradzieży. Pierwszą w styczniu, drugą w marcu, a trzecią w lipcu. Dyrektor sklepu zaprosił doświadczonego detektywa, aby ten rozjaśnił sprawę. Detektyw obejrzał wszystkie nagrania z kamer za te dni, w które zostały popełnione kradzieży. W końcu okazało się, że tylko 4 osoby były postrzegane w sklepie we wszystkie 3 dni, kiedy dochodziło do kradzieży. Kiedy detektyw przeanalizował zdjęcia podejrzanych, to od razu ustalił sprawcę. Uważnie popatrz na te zdjęcie i powiedz, kto z klientów supermarketu jest złodziejem i dlaczego. Złodziejką okazała się kobieta w ciąży, ponieważ jej brzuch w styczniu, marcu i lipcu był zupełnie taki sam. W swoim rzekomo brzuchu ona chowała skradzione rzeczy. Numer 7. Kolejna zagadka logiczna. Przyjrzyj się temu obrazkowi i powiedz, który z mężczyzn przeżyje.
Rozwiązanie tego zadania po tradycji podam w następnym odcinku. A teraz odpowiedź poprawna na pracę domową z poprzedniego odcinka. Uważnie spójrz na ten obrazek i powiedz, kto ma rację. Rację ma dziewczyna, która mówi, że ta cyfra to 6, ponieważ szóstka spadła z zegara, który znajduje się z tyłu dziewczyny. Pozdrawiam najbardziej uważnych i najbardziej spostrzegawczych. Jesteście cool i nie przestaję was podziwiać. Piszcie w komentarzach rozwiązanie dzisiejszej pracy domowej. Najszybsze i najciekawsze odpowiedzi koniecznie umieszczę na ścianie honoru w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o naciśnięciu na dzwoneczek powiadomienia, aby nie przegapić następnego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapki w górę i dzielcie się tym wideo z przyjaciółmi. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam na następne odcinki ciekawych łamigłówek, które sprawią, że Twój mózg będzie w świetnej kondycji.